Hej, cześć, z tej strony xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I witam nas po raz kolejny Tricky i jego piosenka tutaj Kaczuchy. A możecie zastanawiać, dlaczego wróciliśmy do Trickiego. Ponieważ wyszła wersja H D Tricky. I chcę naprawdę zobaczyć, jak on wygląda w tej wersji. Naprawdę jest to coś świetnego. Yy, dobra, Clown, Hard, lecimy. Z tego co wiem, nie ma wersji phase trzy. Jest tylko wersja właśnie phase pie-, pierwsza faza i druga faza, ale i tak kurde... O! Chcę to zobaczyć naprawdę i chcę wam to pokazać. Gdzieś w Nevadzie. O, jesteśmy też w H D, dobra, zarąbiście. O, <laughs> coś się chyba bug-, buguje, mam animację. Ale on świetnie wygląda. Zobaczcie to, jak on to wy-, co? Ale koks! Dobra, da się rozgrzać. O, dopiero jakieś dwie godziny temu został wrzucony ten mod, ja w ogóle się nie zdążyłem rozgrzać ani nic. Nie, świetnie zrobiony. Zobaczcie to. O kurde. Te ręce, animacje. No i tak można grać. Jestem ciekaw, jak w tej wersji, jak, jak zdejmie maskę będzie. Ohoho. I znowu wrócić, kurde, do tej zarąbistej piosenki. Ta, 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 ta. <laughs> Ale ta maska świetnie wygląda na nim. Jakie detale. Bardzo mi się podoba, jak mi rękoma rusza. Dobra, skupmy się, zróbmy to jak najlepiej. Ten mod zasługuje na to. Ta, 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 ra, ra, ta, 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 ra, ra, ra. No nie mogę się powstrzymać. <laughs> Za dobra jest ta piosenka. Uh! Kurde, no nie. Ale szkoda, że nie ma historii całej. Ale z tego co wiem, to nie jest oficjalny H D, tak jakby... <laughs> Nie jest to oficjalna H D wersja tego tutaj Trickiego. Tylko to jest chyba fanowska. Takiego właśnie. Dlatego pewnie nie ma historii ani nic. Ale no, jak... Za, jak się wezmą za te mody i goście co robią H D i dodadzą jeszcze tę historię. O Boże. Ale śmiesznie rusza głową. Jezu, on ma... Wygląda jakby ma, miał wyłamaną tą y, żuchwę całą, szczękę. No.
Dziwnie to wygląda strasznie, ale bardzo, bardzo fajnie zrobione. O kurde. I te włosy, już nie jest taki perfekcyjna, tak jakby peruka jego, tylko widzicie, tam odstają mu włosy czy coś. Zarąbiście. Możecie napisać w komentarzu, którą wersję wolicie, czy H D, czy właśnie zwykłą tego klauna. Ja chyba osobiście H D wolę. Kurde, nie rozgrzałem się w ogóle i misuję jak ciul. No, <laughs> strasznie misuję. Te zęby, zobaczcie jego. Tak dokładnie zrobione. No. Podjara, tak się podjarałem tym modem, że chyba dzisiaj trzy odcinki wejdą. <laughs> Dwa albo trzy, zobaczymy. Cały czas po cichu mam nadzieję, że jednak faza trzecia jest zrobiona. <laughs> Mimo że nie jest. Ale chciałem zobaczyć wersję H D. Kurde, tak dużo misów. Wstyd. I to na Trikim. Ale Tricky zawsze był spoko modzikiem. No. Udało się. I fazy trzeciej raczej nie ma. Zobaczmy sobie. Ale jeszcze jest animacja. Nie zabijesz klauna. <laughs> Znowu. Clown zabije ciebie. No, pokaż to. Trochę śmiesznie, tam ucięty do góry w ogóle jest. O kurde. Ale koks. Super zrobiono naprawdę. O. <laughs> I wywaliło error. <laughs> W grze, w gierce. Wywaliło całą gierkę. No, to tak by się prezentował tutaj nam klaunik w wersji H D. Naprawdę dobrze zrobiony. Wymaga małych poprawek, ale szacun, szacun zachęci. O Jezu, jeszcze ta muzyka w menu. <laughs> Dobrze, jeśli się wam odcinek oczywiście spodobał, to zostawcie lajka, subskrypcję. A i widzimy się jeszcze dzisiaj w drugim odcinku lub może nawet w trzecim. Do zobaczenia i pa pa!